Cześć, ja jestem Entrado, a to jest film informacyjny dotycząca, dotyczący końca naszej edycji. Na pewno przez ostatni okres czasu mogliście się domyśleć, że przygotowywujemy nową edycję. Ale nie o tym teraz. Teraz czas na podsumowanie aktualnego, byłego już sezonu numer dwa. Dzięki całej administracji za to, że pomagała nam wspólnie tworzyć oraz wspólnie zarządzać serwerem, wspólnie moderować. Dzięki wszystkim graczom, którzy motywowali nas, nas do dalszej pracy, którzy nas wspierali, którzy tworzyli razem z nami nową przygodę. Tak to można nazwać, bo to jest zawsze jakieś doświadczenie dla nas. Oraz dzięki za to, że pomagaliście nam wyszukiwać błędy i nasze niedoskonałości. To na pewno wpłynie na jakość rozgrywki w trzecim sezonie. Jakby, jakby inaczej. Dzięki za czas spędzony z nami. Myślę, że Was pozytywnie zaskoczymy na trzeciej edycji. Oficjalnie dzisiaj o osiemnastej, tak o osiemnastej zapisałem sobie wszystkie wyniki, które Wam teraz pokażę. Tak, pierwsze miejsce w rankingu gildii zajęła gildia By The Way B T W, która zdobyła aż sześćdziesiąt tysięcy pięćset czterdzieści jeden punktów, co jest bardzo, bardzo dużym wynikiem, jak na drugą edycję. Zabili razem tysiąc sto pięćdziesiąt trzech graczy, zginęli czterysta dwadzieścia razy, ale co mnie pozytywnie zaskoczyło, to to, że, uwaga, łączny czas gry siedem tysięcy dziewięćdziesiąt jeden godzin i dwie minuty. Pokonali chyba wszystkie gildie, nikt nie grał aż tyle. Mm, oni, można powiedzieć, że siedzieli najwięcej na naszym serwerze. Oni byli najbardziej aktywni. Mm, dziękujemy im za to. Druga gildia to gildia Temp. Tempa mam, ale nadal gram. pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset czterdzieści pięć punktów, zabitych graczy tysiąc osiemdziesiąt cztery, zginięć dwieście dziewięćdziesiąt sześć. O niebo lepiej niż y, gildia numer jeden B T W, ale łączny czas gry to tylko pięć tysięcy sześćset pięć godzin. Zajęli oni drugie miejsce. Trzecie miejsce to jest gildia Skun.
trzydzieści dziewięć tysięcy sto trzydzieści dwa punkty, zabitych graczy siedemset pięćdziesiąt trzy i zginięć trzysta dwadzieścia osiem, w czym łączny czas gry to cztery tysiące siedemset sześćdziesiąt dwie godzinki. Reszta gildii to jest Gildia Lab, Gildia C R P S, Gildia Game i gilbi-, Gildia B C P, B C B P, Boże. Jeśli chodzi o graczy, edycję sezon numer dwa wygrał gracz iDay. Nie wiem, czy dobrze czytam, przepraszam, jeśli przekręciłem. Który, już pokazuję, zabił czterdzieści razy i zginął dwa razy. Łączny czas gry to sto siedemdziesiąt jeden godzin, ale o ile dobrze pamiętam, mm, o ile dobrze pamiętam, yy, on miał kiedyś inne konto, na którym więcej czasu poświęcił. Sprawdźmy. Było chyba Thai. Tak. To jest jego stare konto. Bez premium. Także gratuluję mu za to, że tyle czasu poświęcił i za pierwszy wynik. Drugą osobą jest Natalia z gildii Patch. Trzecia osoba to Zielak, czwarta to Ksegom, piąta to Ksawi, szósta to Pi trzy Tro, <laughs> Pietro, tak, przepraszam. I siódma, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak, siódma osoba to Kozak. Dziękujemy wszystkim za udział w obecnej edycji. Wszyscy tutaj dostali się do topki i są oni najlepszymi graczami drugiej edycji. Dostaną nagrody, które na pewno nie będą wpływały na płynność trzeciej edycji, ani nie będą im pomagać grać w tamtej edycji. Także nie ma się co obawiać. Wszyscy będą mieli takie same szanse. Uff, na serwerze od teraz będą darmowe sety oraz unbany. Co do informacji o nowej edycji, to wszystko już wkrótce, naprawdę. Na, na dniach wszystko opowiemy. Przeglądajcie Facebooka, YouTube, na którym pojawi się film opisowy, w którym będę gadał o wszystkich funkcjach nowej edycji, bo na pewno się zmieni, na pewno będzie grało, będzie możliwość, aby grało więcej graczy. Troszkę będzie wyglądać to inaczej, ale myślę, że Was tym zaskoczymy. Oczywiście możecie zaglądać również na forum. Ja tam się często udzielam i tam na bieżąco będę wszystkich informował. Wszystko jest coraz bliżej. Tak jak mówiłem, mam nadzieję, że Was zaskoczymy trzecią edycją, bo będzie ona ciekawa. Lajkujcie naszego Facebooka, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!